Hej, można się śmiać, ale nie ze wszystkiego. Nie z założyciela państwa, bo to świętość narodowa, fundament tożsamości. Nie z religii, bo w świecie arabskim prawo religijne, szariat, stoi wyżej niż reklama czy sztuka. Nie z kobiet, bo to sfera obyczajowo chroniona. Nie z wojska, nie z polityki i nie z psów, bo każdy z tych tematów ma w tle historię, której żart mógłby nie udźwignąć. A poza tym wolność wypowiedzi pełną gębą. Tak wygląda mapa żartu w świecie arabskiej reklamy, przestrzeń, gdzie humor halal, czyli żart zgodny z zasadami religii i obyczaju, staje się najtrudniejszą sztuką marketingu. Humor tu nie znika. On jest jak wentyl bezpieczeństwa. Rozładowuje napięcie, ale nie rozsadza systemu. W krajach, gdzie każda kampania przechodzi przez sito cenzury, najlepsze marki nauczyły się śmiać między wierszami, parodiując, stosując autoironię, opowiadając absurdalne historie. I robią to tak, by widz się śmiał, a urzędnik cenzury kiwał głową. W tym odcinku pokażę Ci, jak działa ta gra i dlaczego w arabskiej reklamie żart jest równie precyzyjnie planowany jak scenariusz Ramadanu w telewizji. Bo cenzura nie kasuje śmiechu, ona go modeluje. Zaczynamy. Humor jako strategia przetrwania? W krajach, gdzie reklama jest ściśle kontrolowana, humor staje się wentylem bezpieczeństwa. To sposób na pokazanie dystansu, empatii, luzu. Bez wchodzenia w zakazane tematy, najlepsze kampanie udają głupotę, insynuują, grają dwuznacznością, nigdy nie mówią nic wprost. Przykład? Egipt. Reklama sieci fast foodów z aktorem, który myli kurczaka z żoną. Absurd, nonsens, śmiech. Ale między wierszami komentarz o społecznym głodzie, frustracji i hierarchii rodzinnej. Główne strategie humoru w reklamie? Parodia, reklamy parodiujące, inne reklamy, na przykład perfumy z epicką muzyką, a potem puenta, to tylko mydło za 5 funtów. Autoironia. Marka przyznaje, że jest droga lub tandetna lub dziwna, ale i tak ją kochacie. Abstrakcja. Surrealistyczne scenki. Pies w garniturze jako doradca inwestycyjny, ale pies nie pokazany, tylko słyszany zza kadru. Żart lingwistyczny. Gra słów, kalambury, homonimy, język arabski daje pole do popisu. Co wolno, a czego nie. Wolno żartować z codzienności, mężczyzn, kolejek, korków, jedzenia, aplikacji, internetu, samego produktu. Nie wolno z religii, władzy, płci, zbyt ostro, seksualności, historii państwa, migracji, ras. W praktyce humor działa, jeśli rozładowuje napięcie, ale nie rozsadza systemu. A jak to wygląda w poszczególnych państwach?
Liban to królestwo reklamy satyrycznej. Liban to najbardziej liberalny kraj w świecie arabskim pod kątem reklamy. Ojczyzna kampanii, które parodiują polityków, duchownych, obyczaje, nawet wojnę, ale robią to sprytnie, artystycznie, często z angielskim akcentem. Przykład? Reklama środka na niestrawność pokazuje zebranie ONZ, w którym ministrowie dostają wzdęć i muszą przerwać debatę. Puenta. Cokolwiek zjesz, bądź gotowy na reakcję. Żart w krajach konserwatywnych to bardziej gest niż słowo w Arabii, ZEA czy Kuwejcie. Żart musi być bardzo wizualny. Mimika, pomyłka, sytuacja. Ale zero seksualności, zero ironii wobec systemu. Często reklamy używają dzieci, starców lub obcokrajowców jako nośników humoru. Przykład? W kampanii aplikacji zakupowej hinduski kurier myli zamówienia i przynosi teściową w paczce. Widz się śmieje, system nie protestuje. W krajach Zatoki reklamy zaczynają być stylizowane na memiczny format. Krótkie, dynamiczne, absurdalne, z dziwnym cięciem. Często udają kontent niezależny, a potem okazuje się, że to reklama frytek, kawy lub aplikacji. Zyskuje popularność format. Facet, który wygląda jak szejk, robi coś głupiego, a potem poprawia się, bo aplikacja mu pomogła. Efekt? Śmiech? Tak. Przekaz reklamowy? Tak. Konflikt z prawem? Nie. Memiczni ambasadorzy? Komicy jako brand heroes? W krajach arabskich zaczęto zatrudniać komików stand-upowych, aktorów seriali komediowych, satyryków z YouTube'a. Ich rola? Powiedzieć to, czego nie wolno powiedzieć wprost, ale z puentą zgodną z państwową narracją. Przykład? W kampanii Nie bój się technologii w Kuwejcie komik wciela się w dziadka, który myli mikrofale z zegarem, ale potem dzięki apce zamawia Ubera. Śmiech, edukacja, zero kontrowersji. Dlaczego halal humor działa? Bo wyładowuje napięcie społeczne, religijne, międzyludzkie. Bo oswaja produkty, śmiech, demand, zaufanie. Bo pozwala markom mówić o problemach, drożyzna, chaos, nowinki. Bez ryzyka konfrontacji, bo przyciąga młodych, którzy chcą rozrywki, a nie propagandy. Reklama w świecie arabskim może być śmieszna, nawet bardzo. Ale to śmiech ułożony w ramkach jak modlitwa. Nie krzyczy, nie drwi, nie prowokuje, tylko mruga.
Z przymrużeniem oka, z pełnym szacunkiem. Bo śmiech halal to najtrudniejsza forma marketingu. Taka, która bawi, ale nie rozbija. Porusza, ale nie przekracza. W świecie arabskiej reklamy humor to balans na linie. Jeden fałszywy ruch i kampania znika z anteny. Ale jeśli utrzymasz równowagę, możesz wygrać coś bezcennego – zaufanie odbiorcy. Bo śmiech halal to nie jest kompromis ze strachu. To strategia, która uczy, bawi i sprzedaje w tym samym czasie. A teraz pytanie do ciebie. Który z pokazanych przykładów zadziałałby w Polsce? A który wywołałby burzę? Daj znać w komentarzu i kliknij subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka.